Z nami Małgosia Gapska, bramkarka reprezentacji Polski. Kilkanaście już godzin po meczu z Rumunią, ale czy emocje całkowicie opadły, czy nadal gdzieś w głowie przeżywasz ten mecz?
Yy, powoli, powoli opadają, ponieważ yy, chcemy grać dalej i wiemy, że nie możemy się na tym zatrzymać etapie. Chcemy iść za ciosem, dlatego musimy myśleć o kolejnym przeciwniku powoli, już gdzieś w głowach rozgrywać kolejny mecz, analizować to wszystko i, i, i naprawdę to nie jest koniec, tak? Przyjechałyśmy tutaj, żeby wygrywać każdy kolejny mecz i, i z taką nadzieją podchodzimy, że tak też się stanie już za dwa dni, tak? Dobrze mówię.
Ten mecz z Rumunią nie układał się do czterdziestej piątej minuty. No i także dla, dla bramkarek, bo, bo w zasadzie puste przeloty, nawet jakieś tam rykoszety, szczęśliwe bramki, każda stykowa piłka w ręce Rumunek, poprawka, dobitka. Nie mogłyście być zadowolone ze swojej postawy, ani ty, ani Ania Wysokińska, dużo zmian między słupkami, no ale nie żarło.
No powiem więcej, nie wiem, czy zauważyłeś, z drugiej strony było podobnie. <laughs> To nie był dzień zdecydowanie bramkarek.
Mhm.
Trenerzy z dwóch stron ruszowali strasznie, strasznie bramkarkami, ale cieszymy się, że, że udało się to przełamać. To jest bardzo ważne w meczu. Jak się ma dzień konia, wiadomo, wszystko idzie, a też ciężko jest i, i jest dobrą rzeczą umieć się przełamać, tak? W ważnym momencie i pomóc zespołowi. Także na pewno cieszymy się, że którejś z nas się udało to zrobić, to w tak ważnym momencie, także no, no, no naprawdę jest się z czego cieszyć, tak? Jesteśmy w tej ósemce, brzmi to fajnie, chcemy to zrobić dalej i do boju po prostu.
Niech tak będzie po prostu. Pamiętasz czterdziestą szóstą albo siódmą minutę? Masz piłkę, mocne podanie do kontry, niecelne i Kim Rasmussen krzyczy do ciebie, wrzeszczy stop that, stop that, żebyś tak nie grała. I od tego właśnie momentu my zaczynamy tę serię jedenastu minut bez straty bramki, a ty zaczynasz swój koncert.
No krzyknął nawet więcej rzeczy, <laughs> z tego co pamiętam, krzyknął więcej, ale, ale może to był taki właśnie impuls, ten jego krzyk i te złe podanie, żeby w końcu zacząć.
Ja może nie słyszałem.
To, to był ostatni, ostatni moment. Gdyby wydarzyło się to pięć minut później, może nie zdążyłybyśmy ich dogonić. Także no w idealnym momencie to się wydarzyło. Tak miało być, wierzę w to, że tak miało być i że to nie koniec.
Przeżyłaś kiedyś taki mecz, taki roller coaster emocjonalny na, na poziomie kadry? Czy tylko gdzieś w klubie? Bo takie mecze się zdarzają, ale...
No wiadomo, wiadomo w lidze, w lidze na pewno masa takich meczów się, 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 masa takich meczów się gra, ale no wiadomo, na takim poziomie zupełnie inaczej człowiek emocjonalnie do tego podchodzi, tak. Bardziej się cieszę potem z tej końcówki, no ja mówię, no jeszcze, że, że, że to był happy end przede wszystkim, tak, to jest najważniejsze i ale mówię, no to już jest za nami, no teraz kolejny, kolejny rozdział i, i teraz gdzieś te francuskie już w głowie się przewijają.
O francuski jutro będę pytał, ale na dziś ostatnie pytanie, co się wczoraj działo wieczorem? Była ta pizza, o której Kim Rasmussen mówił, że was gdzieś tam zabierze. Jak spędziłyście wieczór?
No faktycznie ta czarodziejska pizza obiecana przez Kima Rasmussena do nas, do nas przybyła, cieszyłyśmy się naprawdę bardzo długo.
Ale, ale no mówię, było to wszystko w granicach zdrowego rozsądku. No wiemy, że musimy teraz regenerować te siły. E, mamy czas na to. Dzisiaj troszeczkę taka siłownia, która miała nas odbudować. E, czas będziemy spędzać e, dowolnie, także trochę spaceru. Musimy trochę oczyścić te głowy, ale mówię, no chcemy więcej, no chcemy więcej.
My też chcemy więcej, ale dziękujemy za to, co wydarzyło się wczoraj. Z nami Gosia Gapska, bramkarka reprezentacji Polski. Dziękuję za rozmowę.
Dzięki.